Dzień dobry, witajcie. Kasia Młynarczyk, Terapia i Rozwój Osobisty z Sercem. Jak prawie w każdą niedzielę przychodzę z kolejnym odcinkiem, filmikiem dla zainteresowanych. W następną niedzielę mnie na pewno nie będzie, więc dzisiaj się zmobilizowałam. Ostatnio się nie przedstawiałam, to się dzisiaj przedstawię. Jestem terapeutką, pedagogiem, wykładowcą w szkole terapeutyczno-psychologicznej. Na co dzień zajmuję się terapią indywidualną, partnerską, prowadzę warsztaty, czasem szkolenia. Ale przede wszystkim jestem osobą, która wykorzystała tą wiedzę na sobie samej i wciąż wykorzystuje i wciąż jest w procesie, dlatego mam tak często po tej swojej pracy albo w pracy ze sobą różne uświadomienia i jakąś taką wewnętrzną potrzebę, żeby się tym podzielić. Dzisiaj filmik zainspirował mnie ktoś, zadając mi pytanie na Instagramie, do którego też Was zapraszam. Filmik, jak zmienić swoje blokujące przekonania. No i może dzisiaj trochę o tym szerzej. Jeżeli my już jesteśmy świadomi swojej blokady, to znaczy, że my jesteśmy już głęboko zaawansowani w procesie rozwoju. Dlatego, że kiedy my już wiemy, mamy nazwane, jaka to blokada, jak się to przekonanie nazywa, to jest mnóstwo do tego narzędzi, żeby po prostu dać tą czas, uwagę, wziąć ten długopis, wziąć któryś z tych narzędzi i to przekonanie zmienić. Moim zdaniem czymś, co jest najtrudniejsze, jest nasza nieświadomość i niewiedza, jakie te przekonania w ogóle są. Nie można zmienić nic, czego nie widzimy, nie rozumiemy, co mamy nienazwane, z czym się nieraz nie zgadzamy, bo na poziomie świadomym właśnie myślimy odwrotnie. Do tego, jaka duża jest odwrotność między tym, co chcemy świadomie, a tym, co zakorzeniło się w podświadomości. Mówiłam więcej w ostatnim filmiku, jeśli ktoś nie oglądał, to zapraszam. Natomiast jest tak, że praktycznie wszyscy wchodzimy w dorosłość, wychodzimy z tego systemu z jakąś blokadą, tak? W procesie wychowania, w procesie edukacji, w procesie w ogóle dorastania w społeczeństwie, który jest pełen norm, zakazów, stereotypów, które nie wszystkie są prawdziwe, dobre i wspierające, to praktycznie wszyscy wychodzimy z jakimś negatywnym, blokującym przekonaniem, które w bardzo dużym stopniu kieruje jakąś częścią naszego życia, tak? Mimo tego, że właśnie tego nie chcemy, to jednak ten program, ten komputer, którym jest podświadomość, który kształtuje się do 8 roku życia głównie, a potem się tylko to nawarstwia, utwierdza, bądź wydarza jakieś bardzo, bardzo silne wydarzenie, które ma za sobą bardzo duży ładunek emocjonalny, to wtedy jeszcze mogą zapisać się nowe programy, nowe blokady. Ale tak naprawdę wtedy, kiedy byliśmy dziećmi, nie mogliśmy tego przefiltrować, tego nie biorę, to biorę, to nie będzie mnie wspierało. Nie, po prostu byliśmy dziećmi, chłonęliśmy jak gąbka i praktycznie wszyscy wchodzimy w życie dorosłe z tą jakąś blokadą. Dlatego dzieje się tak, że czegoś bardzo nie chcemy, a to i tak się wydarza, albo coś bardzo chcemy, a i to i tak się nie dzieje. Dlatego tak często w swoim życiu właśnie mamy dużo emocji, lęku, jakiegoś cierpienia, jakiejś niesprawiedliwości, których byśmy nie chcieli, ale to po prostu tak jest. No i najczęściej wtedy winą obarczamy świat zewnętrzny, ludzi, sytuację, życie, a w ogóle nie widzimy powodów swojej podświadomości, swoich blokad, które sprawiają, że tego doświadczamy lub tak się czujemy. Więc najważniejsze to jest w ogóle samoświadomość. Wiecie, naprawdę wszyscy jesteśmy wyjątkowi, natomiast pod pewnymi względami jesteśmy podobni. I to, że na przykład w dzieciństwie mamy czegoś brak, uwagi, czy jakiegoś ciepła, czy jakiegoś docenienia, czy jakiegoś prawa do wyrażania zdania lub czegoś nadmiar, tak? Jakiegoś poczucia zagrożenia, nadopiekuńczości, nadmiar lęku, nadmiar jakiegoś przymusu, to wszyscy w tych brakach lub nadmiarach czegoś negatywnego, wszyscy chłoniemy jakieś myśli na ten temat i jakieś przekonania się z tego budują. Na przykład, tak? Co jest bardzo częste i popularne, zobacz, czy któreś nie jest twoje, nie poczujesz. Jestem niewystarczająca, inni są lepsi, jestem słaba, jestem bezsilna, jestem beznadziejna, coś ze mną nie tak, jestem niewystarczająco dobra, nie jestem wartościowa, nie zasługuję na miłość, nie zasługuję na uwagę, nie dam sobie rady, muszę się podporządkować, moje zdanie się nie liczy, świat nie jest bezpieczny, ludziom nie można zaufać. To jest masa, tak, tego typu różnych przekonań w nas i pod tym względem jesteśmy podobni, tak? Tam mogą być inne przymiotniki, rzeczowniki, To trzeba konkretnie zobaczyć, co się zapisało u nas, ale niemożliwym jest, żeby na skutek negatywnych doświadczeń w dzieciństwie, w szkole, w domu, w społeczeństwie, wśród rówieśników, nie nabyć tych negatywnych przekonań, tak? Bo my nie umieliśmy wtedy tego przefiltrować, nie wziąć tego do siebie, po prostu to się tak nie dzieje. No i poprzez te emocje i poprzez ten zapis podświadomości budują się tego typu przekonania i żeby je zmienić, potrzebne nam. No i tutaj jest kilka punktów, ta wiedza w pigułce. Przede wszystkim, tak jak o tym już tutaj zaczęłam, potrzebna jest nam w ogóle samoświadomość, wiedza, teoria, jak działa podświadomość, dlaczego i w jaki sposób radzić sobie z emocjami, dlaczego one przychodzą, jak działają lustra. Bez tej wiedzy, której nie dali nam ani w szkole, ani w telewizji, ani często w rodzinie, bo po prostu rodzice tej wiedzy też nie mieli, bez tego niemożliwe jest jakakolwiek zmiana. Dlatego po pierwsze, do czego Cię zachęcam, jeżeli widzisz, że jakieś blokujące przekonania są na bank, jeżeli umiesz je nazwać, albo nawet nie umiesz nazwać, ale po prostu nie dzieje się ciągle w Twoim życiu tak, jak sobie tego życzysz, to znaczy, że na pewno coś tej podświadomości, jakiś haczyk jest. Ja potrzebuję wiedzy, świadomości, żeby odkryć, jak ta podświadomość w ogóle się koduje, w jaki sposób, kiedy i jak mogła się u mnie w jakiś negatywny sposób nagromadzić i po prostu zbudować jako przekonanie. Więc po pierwsze, wiedza, samoświadomość, rozwój, teoria, która na początku nam jest niezwykle potrzebna. Po drugie, żeby zmienić swoje blokujące przekonania i żeby w ogóle je właśnie zobaczyć i nazwać, potrzebna jest nam większa uważność, uważność na samego siebie. Taka obserwacja swoich doświadczeń, swoich emocji, swoich negatywnych myśli, szczególnie wtedy, kiedy mamy jakiś trudniejszy dzień albo właśnie jakąś trudniejszą sytuację, czy właśnie jakieś emocje, wtedy tam idą myśli, najczęściej to są już myśli z podświadomości, tak? Nie wiem, znowu coś jest nie tak, życie jest beznadziejne, wszyscy mnie lekceważą, nigdy nic, moje zdanie się nie liczy, nigdy nic nie mogę powiedzieć, nikt mnie nie słucha, wszyscy mają mnie w dupie, tak? Te myśli, kiedy mamy trudne emocje, już nam bardzo dużo mówią o naszej podświadomości, tak jak Wam często o tym wspominam. I tutaj na przykład może być pomocne takie ćwiczenie i do tego Cię bardzo zachęcam, żeby sobie zrobić taki dziennik emocji. Dziennik emocji, dziennik moich negatywnych myśli, I przez tą uważność i obserwację siebie dosłownie zapisywać sobie, jakich emocji ja mam najwięcej i jakie tam się pojawiają za tymi emocjami myśli. No bo znowu to jest ta samoświadomość, która nam pomoże zmienić negatywne przekonanie. Żeby je zmienić, musimy rozumieć, znać te procesy i musimy poznać dokładny zapis u siebie, czyli nazwać swoje blokujące przekonanie. Czyli najpierw samoświadomość, teoria, wiedza, rozwój, po drugie uważność, obserwację samego siebie, zapisywanie tego najlepiej, bo tu już bierzemy się po prostu do roboty. Kolejną rzeczą, do której Cię zachęcam, to są później jakieś konkretne kroki typu terapia, warsztaty, jakiś kurs, jakaś szkoła, która pomoże Ci tą wiedzę i tą obserwację samego siebie przetransformować, jak to się mówi, przepracować, tak? Do tego na początku najczęściej potrzebne są osoby z zewnątrz, potrzebne są osoby, które nie są w tych emocjach, co my, które dadzą nam jeszcze więcej wskazówek, wsparcia. Więc wiedza, samoświadomość, uważność, potem konkretny krok, jakieś działanie, poszukając wsparcia, bo naprawdę nie wszystko możemy od razu zrobić sami. Kolejnym krokiem to już jest użycie narzędzi, tak? Jeżeli masz tą wspierającą pomoc, jakiś kurs, jakiś warsztat, tam konkretne ćwiczenia lub terapeutę. Ja nigdy nikogo nie wypuszczam bez prac domowych, bez narzędzi, ale to już jest wasza decyzja, czy tych narzędzi użyjecie. Więc kolejnym krokiem do zmiany negatywnych przekonań, blokujących przekonań jest konsekwentne użycie narzędzi. Tych narzędzi do pracy z podświadomością jest naprawdę bardzo dużo. To są niedokończone zdania, jeżeli czegoś nie rozumiemy, nie wiemy. To są, jak już wiemy, afirmacje, deklaracje, listy, praca z lustrem, wizualizacje, praca z ciałem, w którym zakodowało się wiele tych emocji, nagromadziło, a one są odpowiedzialne za te przekonania. To jest też praca z wewnętrznym dzieckiem. Ona też nam pomaga pracować z podświadomością, dlatego że poprzez pracę z wewnętrznym dzieckiem docieramy do emocji. A jeżeli dotrzemy do emocji i zaopiekujemy się sobą na przykład w trudnej sytuacji w przeszłości, puszczą pewne emocje, tak, zostaną w jakiś sposób uwolnione, złagodzone, przetransformowane, to wiele łatwiej puszczają nam wtedy też te blokujące przekonania, tak? Hawkins mówi, nie musisz niczego pamiętać, wystarczy, że skupisz się na uwalnianiu pewnych emocji, a przekonanie, które powstało na skutek tych emocji, też puści albo poluzuje. Ja uważam, że najlepiej jest pracować i z tej, i z tej strony, i z emocjami, i z przekonaniami dokładnie.
Więc używanie narzędzi, tak? Ta świadomość, ta wiedza da nam narzędzia. Skorzystanie systematycznie i konsekwentnie któregoś z nich pomaga nam puścić blokujące przekonanie. Kolejnym elementem to jest właśnie ten czas i konsekwencja. Podświadomość jest komputerem, nie lubi zmian, nie wie, co jest dobre, co złe, więc potrzebny nam jest ten czas, ta konsekwencja, ta systematyczność, żeby ten komputer się trochę przeprogramował, tak? Żeby przekierować tą uwagę i nauczyć się myśleć z przekonania nie jestem wystarczająca, jestem okej taka, jaka jestem, akceptuję siebie. Z przekonania coś ze mną nie tak, na przekonanie wszystko ze mną w porządku, jestem wystarczająco dobra. Więc bardzo ważne jest, jak już mamy świadomość, wiedzę, mamy jakąś taką większą uważność, obserwację, nazwanie, pomoc, wsparcie. Kolejną rzeczą mamy te narzędzia i ten czas i uwagę. Kolejna rzecz to jest, żebyśmy stali się bardziej życzliwi dla siebie, tak? Z takim batem, musisz to jeszcze zrobić, musisz jeszcze to przepracować, jeszcze tu z tobą nie tak, jeszcze tu z tobą nie tak, będzie ciężko. Ja zachęcam, zresztą taki teraz jest nurt i wszyscy o tym mówią, żeby robić to z miłością, żeby się ze sobą zaprzyjaźnić, żeby nie czuć się jak ktoś popsuty, tylko wspaniały i wartościowy, tylko że jeszcze wiele jest przykryte, nieodkryte, niedotknięte, ale ja już jestem kimś wartościowym i uczyć się takiej narracji, tak? Ja ci pomogę, ja cię wesprę, bo łatwo być dla siebie przyjacielem, kiedy jest wszystko super i kiedy mamy same pozytywne przekonania, wtedy łatwo być dla siebie życzliwym i miłym, tylko że my potrzebujemy siebie najbardziej wtedy, kiedy właśnie nie jest za fajnie. A wtedy jesteśmy dla siebie często największym krytykiem i mało tego wsparcia i życzliwości dla siebie mamy. Więc jak chcemy coś zmienić, to trzeba zbudować też do tego dobrą intencję, życzliwość i po prostu miłość do samego siebie, w czym bardzo pomaga praca z wewnętrznym dzieckiem. Uważam, że spotkanie się ze sobą na poziomie dziecka wyzwala najwięcej empatii, wsparcia i życzliwości i tej miłości do samego siebie, tak? O wiele łatwiej jest wyłączyć wewnętrznego krytyka, jeśli poczujemy w sobie to zranione dziecko. Do czego Cię zachęcam? Do wyjścia z zewnątrz do wewnątrz, czyli przejęcia odpowiedzialności, czyli nie obwiniania całego świata i ludzi, że ja się tak czuję, że ja tak mam, tylko szukania w sobie dzięki tym emocjom, uważności, świadomości, wiedzy, szukaniu wsparcia, daniu sobie czasu, systematyczności użycia tych narzędzi. To wszystko prowadzi nas do przejęcia tej odpowiedzialności i wyjścia z zewnątrz do wewnątrz, bo w rozwoju właśnie o to właśnie chodzi. Bez czego też niemożliwa jest zmiana przekonań? Bez wiary. Bez wiary, że ja to udźwignę, że to mi jest potrzebne, że ja sobie dam ten czas i tą uwagę, że to absolutnie działa, że jeśli innym się udało, to mnie też. Ta wiara jest nam bardzo, bardzo potrzebna. Ze zmianą przekonań jest jak z, nie wiem, przebudową ciała na siłowni albo z nauką nowego języka. Potrzebna jest wiedza, czas, uważność, systematyczność i to naprawdę puszcza. Nie musisz przez całe życie iść z tymi blokującymi przekonaniami, które powstały wtedy, kiedy byłeś dzieckiem i nie miałeś na to wpływu. Ale teraz już tym dzieckiem nie jesteś, masz na to wpływ, możesz przekierować uwagę bardziej do wewnątrz, wziąć odpowiedzialność, zobaczyć te programy, szukać wiedzy, świadomości, szukać wsparcia, pomocy, szukać narzędzi, dać sobie ten czas, uwagę, życzliwość, systematyczność i pomału, pomału się zmieniać. Z tego, co widzę i z tego, co też większość osób mówi, ja się z tym zgadzam, to to jest proces, który trwa często nawet około 2 lat, chociaż oczywiście robimy to całe życie, ale widzę też, że jeżeli się złapiemy już ten konkret, już go nazwiemy, już go, że tak powiem, wyciągniemy z głębin ciemności, z podświadomości na wierzch, jak już mamy tą intencję, tą wiedzę, to już trochę puszcza, to już jest lżejsze. A po drugie, jeżeli weźmiemy konkretne narzędzie, na przykład afirmację, to zdecydowanie po miesiącu możemy się już poczuć dużo, dużo lepiej. Potem tylko trzeba to trzymać, tą świeżą roślinkę, którą zasadzamy, i pielęgnować, podlewać i nie odpuszczać tej uważności, żeby ona wzrastała tak jak wzrasta nowe, wspierające nas przekonanie. Jakich ja przekonań się pozbywałam, jakie sobie uświadomiłam, mimo tego, że przez wiele, wiele lat w ogóle tego nie widziałam, bo my nie widzimy często tego, bo wchodzi bardzo dużo mechanizmów obronnych, jak wyparcie, niepamiętanie, idealizowanie, bagatelizowanie, fantazjowanie, kompensacja i bardzo dużo tego nie możemy przez te mechanizmy obronne zobaczyć. Czym ja pracowałam? Coś ze mną nie tak, jestem niewystarczająca, inni są lepsi, muszę się bardziej starać, jestem odpowiedzialna za to, jak czują się inni, pieniądze zarabia się tylko ciężką pracą. Gdybym została z tym przekonaniem, kochani, to bym tutaj do Was nie mówiła i nigdy nie mogłabym robić tego, co tak bardzo kocham, czyli być na co dzień terapeutką.
czy na przykład być wykładowcą w szkole, bo mój program, pieniądze zarabiać tylko ciężką pracą, życie jest trudne, żeby zarobić, trzeba się narobić, na to by mi nie pozwolił. Za dużo było lęku, za dużo oporu z podświadomości, za dużo później jakiegoś racjonalizowania i na poziomie świadomym mówienia, nie wiem, nie mam czasu, jeszcze nie ten moment. Dopiero złapanie tej blokady, nazwanie jej i budowanie do tego, wzięcie narzędzi, budowanie do tego przeciwieństwa, mam prawo zarabiać z lekkością, miłością na tym, co kocham. To w porządku i bezpieczne dla mnie zarabiać na swojej pasji. Mam prawo żyć w obfitości, robiąc to, co kocham, tak? To ja powtarzałam przez wiele, wiele miesięcy, dlatego też mam odwagę na przykład nakręcać takie filmy. I ja Was do tego wszystkich zachęcam, jeżeli macie takie trudne, blokujące przekonania i już je widzicie, to szukajcie narzędzi, bądźcie uważni, systematyczni, wierzcie w siebie, bądźcie dla siebie życzliwi i to na pewno puszcza. Jeżeli trudne rzeczy się dzieją, trudne emocje przychodzą, ale nie macie jeszcze zrozumienia dlaczego, szukajcie wsparcia, terapeuty, wiedzy, samoświadomości, bo to Wam pozwoli dotrzeć do tych blokad, a potem już je zmienić, czego Wam absolutnie życzę. Wszystkiego dobrego. Życzę, żebyście zaprzyjaźniali się ze swoją podświadomością, coraz bardziej ją poznawali, mieli otwartość, żeby słuchać, czytać na temat rozwoju osobistego, na temat podświadomości, na temat budowania poczucia wartości, na temat wychodzenia z różnych blokad, na temat przetransformowania różnych ran. To wszystko pomoże Wam nazbierać tyle wiedzy, że później już nie da się z tą wiedzą czegoś nie zrobić. Wszystkiego dobrego, życzę Wam budowania samych wspierających blokad, samych wspierających, porzucania tych blokad, które Was nie wspierają, a budowania wspierających przekonań. Życzę Wam, żebyście byli coraz bardziej samoświadomi, uważni, wspierający dla siebie samego i żeby chciało Wam się dla samych siebie wziąć ten długopis, wziąć któreś narzędzie, dać sobie ten czas i po prostu odzyskiwać swoją wolność i niezależność i czuć się coraz lepiej, doświadczać coraz fajniejszych rzeczy w życiu, co nie znaczy, że nigdy nas w życiu nic trudnego nie spotka, ale to już inna historia i umiemy sobie wtedy też z tym lepiej poradzić. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia prawdopodobnie za 2 tygodnie. Jeżeli dla kogoś to nie jest problemem, to bardzo proszę o wsparcie tego kanału, żebym mogła się tutaj rozwijać. Do zobaczenia.